Cześć, witajcie w trzecim odcinku, czyli w trzeciej części Minecrafta. Dzisiaj już gramy. Właśnie, już długo gramy. YouTube seria, przetrwanie normalny, poziom trudności i gramy. Okej. To jesteśmy odrodzeni, o tutaj. Dobra. Pierwsze co zrobimy, to wykopiemy kobla, żeby stworzyć piec. No tak, właśnie, żeby utworzyć nam piec. Tak, musimy mieć dwadzieścia sześć kobla. A my, a my mamy tak strasznie mało. Gravela też wykopiemy se zaraz. No gravel, gravel, no kurde gravel. Tam jest taki gravelowski. Wyzwanie gravelowskie. No i co, ciekaw jestem, ile już mamy. dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, to dobrze. Gravel, gravel, gravel. Taki niepotrzebny, a wraz taki potrzebny. Wraz z tym taki potrzebny do życia. Właśnie, mamy zaraz już piec. No to sobie go stwórzmy. Z jednej z tych kobli. Może sobie tutaj jeszcze zrobimy na niego miejsce. Nie wierzę, no. Co to był za bóg? To nie są chyba kamienie Rybika. Taką mam nadzieję. Strasznie głodny jestem. Dobra. Już się najedliśmy. No nie to. Miałem brać. Dobra. Idziemy spać. Możesz spać tylko w nocy. Nienawidzę tego komunikatu. On jest właśnie od takiego robota minecraftowego. To jest taki czat. On z nami czatuje, obserwuje całą naszą grę. Zdradziecki Cleverbot. Minecraft. Super gra to jest. Dobra. A więc co? Może poszukamy Gravela. Ohoho. Tu jest nasz ten, nasze urwisko. Kotlina.
Jak znajdziecie gdzieś w okolicy naszego osiedla gravel, to możecie napisać w komentarzu. No i z tego wykopiemy właśnie. Bo ja myślę, że strzały możemy z tego zrobić. Z krzemienia. A, kurde. Przecież ja miałem jeszcze jedną rzecz zrobić. Ale jestem jeszcze taki głodny, że chyba ugryzę surową tą owcę. No nie wierzę. Mięska nam nie dała. A nie dała chyba. Dobra, to dobrze. Dobre mięsko. Dobre, pyszne. Pyszne kropka p l. Pyszne kropka p l. Właśnie, mamy ten piec, mamy... Jak się ma piec właśnie, to jest, to jest takie jakby właśnie pełne urozmaicenie. Tak, to kiedyś mówiłem, że crafting plus skrzynia plus piec to równa się pełne urozmaicenie. No i to właśnie w tym jest super. Pełne urozmaicenie tych itemów wszystkich. Dobra. Ktoś wrzasnął do mnie, że tu widzieliśmy, że tu widział gravel. Dobra, mam nadzieję, że na nas nie spadnie. O, zobaczycie, jak fajnie się odepchnę, jak na mnie spadnie. O, patrzcie, widzieliście? Tu mi odjęło sporo tego serduszka. Aż pół. Ale dziesięć połówek, no już zginę. Nie, dwadzieścia połówek i zginę. Więc lepiej nie ryzykować. Jeszcze dziewiętnaście takich, no i zginę. O nie. Dobra, łopata by się nam przydała. Na innym właśnie serwerze Gravel taki upierdliwy mi zabrał całą łopatę żelazną. Straciłem przez niego. Mhm, mhm, mhm.
<clears throat> Dobra. Jak ktoś jeszcze gdzieś tu znajdzie ten gravel, to niech odpisze na czacie, bo ja już chyba nie widzę nigdzie. Tam jeszcze jest gravel. Dobra, zaraz do niego podejdziemy. Tylko ja zjem świnkę. Szkoda, że nie można jej właśnie tak ugryźć. Jak Suarez. Suarez to kanibal. On gryzie innych piłkarzy. <clears throat> Za to powinny być czerwone kartki za gryzienie. Ktoś się wystraszy, że kanibal jest. Właśnie. Zrobimy se strzały z krzemienika. Właśnie, będzie fajnie. Będzie się działo. Będzie się działo. No tacy głodni cały czas. Albo tacy sami, a ściana między nami. No ile tego gravela, już ręka go boli pewnie, tą moją postać. Od tego całego kopania. To nie jest gravel. Pamiętajcie, to jest dioryt, to coś. Nigdy nie mieszajcie dioru, diorytu z gravelem. Nie wolno tak mieszać. A tu co? Wow, fajne. O, gravel tam jest. Kto wie, gdzie tu jest gravel? Tego gravela nie ruszamy. O nie, zaraz zginiemy z głodu. Mam nadzieję, że już się ugotowały te sztabki. Usmażyły te sztabki, żeby je jeść. Tak, trzynaście sztab żelaza. O, expo nawet nam przyszło. Dobra. To co, robimy kilof? Jak, jak waszym zdaniem? Napiszcie w komentarzu, co robimy. Napiszcie w komentarzu oczywiście, czy robimy kilof, zbroję, czy łopatę, czy miecz, czy nie wiem co, czy bloki żelaza, czy oszczędzamy na kowadło, czy po prostu se zachowamy sztabki żelaza. Napiszcie o tym w komentarzu. A więc z tej strony to tyle, tylko jeszcze zjem kurczaczka. No i lajki, subskrypcje i pamiętajcie o tym, co teraz mówiłem. O tych komentarzach, że właśnie macie napisać w komentarzu, co zrobić z tymi sztabkami żelaza. Bo jak się ma ich aż tyle, to, nie, to człowiek nie ma pojęcia, co z nimi wszystkimi zrobić.
Więc lajki, suby i pozytywne komentarze. I głosujcie. I na razie. Pa i cześć!